Brrr. Zapraszam wszystkich na kolejny story time. Miałam to nagrać w Halloween, ale mi się dopiero później przypomniało. Jak chodziłam do gimnazjum? <laughs> Ja lubię te czasy. To my z moimi znajomymi wpadliśmy na pomysł, że będziemy chodzić z cukierkami w Halloween. To nie był dobry pomysł. Chociaż w sumie... Hmm. Liczyliśmy na to, że dostaniemy cuksy, ale bardziej nas interesowało... Oho, ho, ho. No i wiecie, jak ktoś nie miał cukierków, no to dawał hajsik, nie? Za to, że przyszliśmy, zapukaliśmy tego, tamtego, brrr, au, au. Ty i kurwa czujcie to, nie? Ja, ja kurwa najbardziej odważna, nie? Poszliśmy do najbogatszej dzielnicy w Piekarach, czyli na Józefkę, tam gdzie są domki i gdzie są ludzie, którzy mają pieniążki. No i tam ogólnie wpuszczali zawsze, bo w blokach to tak nie wpuszczali, nie? Mieli wyjebane na Halloween. Tym bardziej, że no nie, nie, na domkach wpuszczali. Ty, i kurwa wchodzimy do jednego domku, nie? Znaczy nie wchodzimy, pukamy. I słuchajcie, i babeczka nam otwiera przebrana za czarownicę z taką małą dziewczynką, nie? I ona nas zaprasza do środka na ciasteczki. Ciasteczka, ciasteczka. I ja wiecie, w głowie mama uczyła, że do nikogo obcego do domu się nie wchodzi. Mówię, kurwa, oni wszyscy normalnie, wiecie, my wszyscy byliśmy w ogóle wykreowani. Mhm. I ja mówię, kurwa, dobra, wejdę razem z nimi, ale będę przy drzwiach, nie? W razie W, żeby spierdolić szybko. Kurwa, to wyszło na złe. Cwańsza widupa okazała się najgłupszą. <laughs> Oni weszli, jedzą te ciasteczka, ja przy tej klamce, nie? Ja już tak, jak, tak jak te drzwi stoją, nie? Ja tak przy tych drzwiach, nie? Już tak mówię, że w razie W, w razie W. I kurwa te drzwi się nagle otwierają. I słuchajcie tego. Wchodzi kurwa jakiś nurek, zakrwawiony. To był kurwa jej mąż. I on mnie tak kurwa... Wyobraźcie sobie, że ja tutaj stoję, nie? I nagle wam ktoś otwiera drzwi, zakrwawiony, a wy... Kurwa, a ja chciałam spierdalać przed chwilą! Ja mówię, zawał na miejscu, nie? Oni ze mnie bekę ciśli. Ja mówię, kurwa, no bo mama mówiła, że się nie wchodzi. Ja tak, ja mam tak zesrana. O, nawet mi już się spociłam. Ja już w głowie, oni nas kurwa otoczyli, nie? Ja, ja mówię, to jest kurwa mafia. Nie wiem, na chuj ja tak tu, tutaj trzymam gdzieś przy uchu. Słuchajcie, to był zawał na miejscu. Ja nie wiedziałam, jak się mam zachować. Mm-mm. Ale ta rodzina okazała się spoko. On wszedł, ha, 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 hi, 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 kurwa, a ja zesrana w gacie, nie? I na tym się nasz Halloween skończył, bo już powiedziałam, że kurwa nigdzie nie idę. <laughs> Mówię do Mika. Mika, tu już rozjebaliśmy jajko. Tu już zostawiliśmy papier toaletowy. Tutaj się zesrałam. Koniec, koniec widzenia. I tak mnie przestraszyli, kurwa. I już, już potem nie poszłam rok później. Hmm, nie chodzę do dziś. Dobra, do następnego story time.